Bęben, witam, witam widzowie i fani. Ja właśnie wracam z pracy do domu, tego typu bęc. Bardzo fajna robota, tego typu. Fajna robota, mi się tam podoba. Nie narzekam, widzowie i fani, tego typu. Nakat w piątek idę do roboty i od nowego miesiąca będę miał nowy grafik, który będę miał swój grafik tego typu, bo ja jestem świeży. No i po prostu będzie nowy grafik na nowy miesiąc, już będę miał swój grafik tego typu i po prostu będę wiedział, kiedy mam wolne, kiedy idę do pracy tego typu. No i dlatego, ale spisałem się bardzo dobrze. Brygadzista był zadowolony tego typu, że dałem sobie radę. Pierwszy dzień roboty tak dość dobrze dawałem sobie radę. Widzicie, widzowie i fani, jak się chce, to się pracuje, a nie opieprza się. Pytacie się, gdzie pracuję. Ja pracuję jako firma sprzątającej w takim miejscu, bardzo fajnym miejscu. I to w środku sprzątam. Nie na zewnątrz, tylko w środku. Bardzo fajna, miła robota tego typu. Widzowie i fani, nie narzekam, pierwszy dzień zaliczony. Dopiero w piątek idę, bo mam tam na tym dopisany jestem w grafiku, że w piątek idę do roboty. W sobotę, niedzielę wolne, a w poniedziałek na pewno do roboty. No, jestem dopisany po prostu do starego jeszcze grafiku, do starego miesiąca tego typu i dlatego tak jest. Takie lekkie zamieszanie, ale to nie jest ważne. Ważne to, że praca fajna jest w środku, cieplutko, tego typu. No i tak jak mówię, robiliśmy streama dwugodzinnego tego typu, ale jak zaczęliście nas wyzywać, zakończyliśmy. Ja wiem, co was boli, bo was cisnę, bo was troluję i was to boli tego typu. Ale miejcie do siebie pretensje, nie do nas, tylko do siebie tego typu. Zobaczcie, Fajnie jest na kogo cisnąć, ale na was to już macie żal do nas, co? Jak ja was troluję, to już macie żal, już macie pretensje. A widzicie, miło wam teraz? No właśnie. To jest właśnie wasze myślenie. No co zrobić? Mam was uczyć? I'm sorry. Ja nie jestem jakimś ojcem, matką, żeby was uczyć życia. Tego typu. Tak powiedziałem. Widzowie znani. Będziecie mieli, ale nie będzie streama. Trudno. Nie wiem, co będziecie oglądać gówna tego typu. Bo ja wiem, że was to boli, że ja was pocisnąłem. Ja wiem o tym. Was to boli. Wzięło was do serca, że was troluję. No, coś jest za coś tego typu. To nie jest to, że wy będziecie cały czas nas trollować. Ja też mam haczyk na was. Czyli wpadliście w moje sidło, jak się mówi. I tego nie możecie zrozumieć. Że wpadliście w moje sidła, które nie umiecie wyjść z tego. Tylko pitolicie jak dzieci, wyzywając nas. Widzicie? A z tymi uchwytami, tymi kartonowymi meblami sami sobie robicie trollowanie. Sami siebie trolujecie, nie mnie, bo dokładnie o tym wiem, że to nie jest prawda, a sami siebie trolujecie. No sorry. No coś wam powiem. Ja w pracy gadałem z chłopakami, to z was się śmiali. Co za ludzie, którzy sami siebie trolują. Tego typu. Widzicie? To z mojej pracy świeżej, której ja jeden dzień pracuję, już ludzie o was, opinię o was powiedzieli. Co za ludzie, żeby sami siebie trollować tego typu. Trzeba być niedorozwinięty, jak się mówi. Tego typu. Ale niektórzy nie kumają czaczy, to tak wychodzi. No ale wasza broszka. Tego typu. No, dlatego nie rusza mnie to, że wyzywając nas, bo sami po prostu wstydzicie się przyznać.
Tego typu. No właśnie, to jest to właśnie wasza mądrością. Idzie bokiem. Trudno. Co mam was uczyć? Do jasnej cholery? Sami się uczcie życia. A nie mnie. Nie chcecie nauczyć, sami siebie nie umiecie się nauczyć. No co? Co takie minki robicie? Taka jest prawda. Sami siebie nie umiecie się nauczyć, a kogoś będziecie uczyć. A kogoś będziecie uczyć. No to to jest kijowe. Jak nie umiecie sami siebie się nauczyć, a chcecie kogoś uczyć. Widzicie? Niektórzy to bezczelnie myślą. Jak małe dzieci. Tego typu. No, co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć? Sami sobie trolujecie sprawę. No ale co? Jak się mówi głupiego głupiowi, czy głupkowi trzeba postanowić miejsce. O. Proste i logiczne. Jak się mówi, gówno się nie rusza. Bo to gówno może się przekleić. No i dlatego nie ruszam. Dlatego nic nie ruszam, bo po co mam ruszać gówno? Sami sobie robicie krzywdę nam. Nam to nie robicie, bo nam to tam koło tylko lata. Wasze pitolenie, oszubenie. Taka jest prawda. No a co zrobić? Jesteście tacy namądrzejsi na świecie, a gówno robicie. Przeproszenie. Tak małe dzieci. Dać wam tylko klocki do zabawy. To będziecie zadowoleni. A widzicie, jak was oceniłem. Tego typu. Dlatego tak jak powiedziałem. Nie uczcie mnie życia, jak sami nie umiecie się nauczyć. Krótko na temat. A wy nie kumacie tej czaczy. Myślicie, że jesteście Bogiem. <laughs> Tego typu. Ale swojego mózgu chyba. Bo życie to nie. Wątpię w to.
Ale nie umiecie tu skumać, nie umiecie nic tutaj. Tylko jaracie się ludzką głupotą waszą. Tylko typu pokazujecie, że o, tak mi nic nie zrobi. Ja nie muszę nic robić. Tylko sami się ośmieszacie, bo sami siebie trolujecie. I to jest proste jak drut. Ale no co mam mówić? Mam was uczyć? Macie po to rodziców, żeby was uczyli, a nie ja was będę uczyć. I'm sorry. Nie od tego jestem, żebym tak robił. Ja mam swoje życie i ja swoje życie se ustawiam i uczę się. Jak każdy człowiek normalny. Nie jakiś przydupas, który sam siebie troluje. No taka jest prawda. Ale co zrobić? No co tu zrobić? Jak taki przydupasy jesteście niektórzy. No co? Ja mam płakać? Sami się ośmieszacie. Nie my. Tylko wy. A później macie żal, bo nie ma streama. Chcecie streama. A pocałujcie nas w trąbkę. <laughs> Widzicie? Karma powraca znowu do was. Tego typu. Nie umiecie skumać czaczy życia. Myślicie, że życie macie w ręku. Ale tego życia w ręku, co macie, to jest gówno, a nie życie. Taka jest prawda. Nie mam co się tutaj pieścić z wami. Tego typu. Widzicie? Nick Terminator mnie pozdrowił. A wiecie, kto to jest? Wejdźcie sobie na YouTube Mnich Terminator. To będziecie wiedzieli, kto to jest. Mnie pozdrowił. A was pozdrowił ktoś? Chyba nie. Tylko kopa w dupę. Zasadzenie wam zrobili. Krótkie na temat. No ale mówię, to i tak nie skumacie tej sprawy i tak. Bo jesteście na mądrzejsi na świecie. Tylko ta mądrość wychodzi wam bokiem. Uwierzcie w to. Ja mam prawie 30 i zachowanie mam inne niż wy. Poważniejsze.
Ale jak wy się nakręcacie jakimiś plotkami, jakimiś pierdołami, które o kant dupy można wytrzeć, przepraszam, zajmujecie się takimi rzeczami, to się nie dziwię, że wam się pieprzy z rzeczywistością, a swoim życiem. Ta. Prawda, wiem, boli. Po co mam was wysyłać, po co mam tutaj robić jakieś szumy? Prosto w oczy wam, bo mówię i krótko. Ale niektórzy nie kumają tajczacze. No ale co zrobić? Tego typu. Chociaż macie znajomych, którzy z wami robili wywiady. Czy macie kontakt z tymi ludźmi, co my mamy? Czyli z Botyklasem, z Bonusem, z Sobą, z Wowunią, Luizą, z całą ekipą. Mamy cały czas z Bonesem, Geeksem. Mam wymieniać dalej? Mam długą listę. A wy? Żadnego nie macie kontaktu. Wy prosicie o to od zlot fanów. Inne rzeczy. No jasne. W waszych snach możecie sobie pomarzyć o zlot fanów. Miało być plany. Bo miałem plan. O zlot fanów. No ale przejebaliście, przepraszam. O. Przepraszam. Już tak uznam. Raz za porządnie. Zrobiliście innym przykrość, bo inni by chcieli na pewno z nami się spotkać. Ale nie dajecie im właśnie z nami się spotkać. A później mają do was pretensje, nie do nas. No co zrobić? Ja tu nie będę się tutaj baraszkować z wami. Powiedziałem nie i koniec. Możecie sobie pomarzyć w snach. Taki bardzo cholernie się zmienił. Na dobre. I jestem stanowczy. Jak powiem nie, to nie. Nikt mnie nie przekupi. A was przekupują. I zostajecie frajerami. Co tak mówię, ale prawdą jest.
Ale co mam mówić? Ja mam was życie uczyć, sami siebie uczcie się tego typu. Jak będziecie starszy jak ja, to może za kilka lat pogadamy o poważnych sprawach. Bo na razie to te sprawy poważne idę na bok z tego powodu, że po prostu nie znacie smak życia tego typu. Na garnuszku rodziców jesteście i macie to gdzieś. Skąd będą mieli rodzice na opłatę za prąd, na jedzenie? A my mamy swoje życie, ja pracuję i się utrzymuję wszystko. A wy co? Wrócicie ze szkoły do domu, nawpieprzacie się obiadu, zrobicie lekcję, nauczycie się i przy komentarze. O, bo taki, taki jest taki. I to jest wasze życie? Trochę chore takie życie mieć. Tego typu, ale już. Już nie będę tu wnikał w wasze zabawy. Bo to są dziecinne zabawy. Od tego zacząć. No, niektórzy nie mają czasu. Niektórzy chcą zostać dzieciakami i zostają. Zamiast iść do przodu, to idziecie do tyłu. No i tak wychodzi, że nic nie wiecie o życiu. Pyskujecie tyle, że lepiej nie mówić, a gówno wiecie. Ta. Tego typu. Ale widzę, że daleko jeszcze do życia poważnego macie. No co zrobić? Ja nie będę was uczyć. Mam sorry. Tego typu. Ja mam swoje życie. I swoje rzeczy do załatwienia, a nie będę za was myśleć, za was wszystko robić. Taka jest prawda. Widzicie? Opisałem od A do Z wasze zachowania. Powinniście się wstydzić, że znany youtuber was opisał od A do Z. No widzicie? Wstydźcie się. Naprawdę się wstydźcie. Takie po co, żeby was tutaj mówił publicznie.
To się byście się wstydzili, ale co zrobisz? No, pokazujecie debilizm, tylko debilizm w swoim życiu. Nic mądrości nie pokazujecie, nie pokazujecie mądrości innym ludziom, tylko debilizm. Taka jest prawda. I to nie jest, że tylko ja powiem, to każdy powie, normalny człowiek. Tego typu, ale nie skumacie tej zabawy waszej, bo to jest zabawa, widzę, a ja jestem za zbyt dorosłym człowiekiem, żebym bawił się w wasze głupie, bezsensowne zabawy, które oka dupy można wytrzeć i spuścić do spłuczki. Taka jest prawda. No ale już. Ja się tu wnikać nie będę, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu, bo ja mam inne sprawy na głowie niż wasze pitolenie o Chopinie, jak się mówi. Taka jest prawda. Trzymajcie się więc. Hasta la vista.